Ajajaj. Paweł strzela bramkę, ale było blisko. Teraz do piłki podchodzi Krzysiu Czajkowski. Krzysiu Czajkowski podchodzi do piłki. I Wiśniewski strzela bramkę.
Mówiłem, że on jest dobry w karnych.
Jurkiewicz. Jurkiewicz kontra Marcinkowski. I Marcinkowski! Ależ tutaj bramkarze nam się wykazują. 1-0 dla Iskry po dwóch kolejkach. Tym razem Szlagowski.
No szlagi nie przyłoży tego.
Szlagowski. Czy Wiśniewski. Oj, nad bramką.
<laughs> Fantazja go poniosła.
Jak na razie skuteczność karnych nie jest oszałamiająca. Mamy trzecią kolejkę.
Żuczek tamten słupek.
2-0, 1-0 dla Iskry.
Z lewej to tylko w ten.
Żuchowski. 2-0.
No już teraz wygrają.
I teraz już Radomin ma nóż na gardle.
No nie, jeszcze nie. Ostatnia szansa. Teraz nie trafi, to już przełamie.
Jeżeli Chys nie strzeli karnego, Dulsk wygrywa. Chys czy Wiśniewski? Chys.
A ładnie wjebał w okienko. I znów dobrze.
2-1. Karny strzelony przez 2-1, tak? Jeżeli Porowski strzeli bramkę, koniec rozgrywek.
Nie strzeli.
Nie, nie strzela. Mamy ostatnią kolejkę. Mamy emocje do końca. Mamy emocje do końca.
Radka wkurwili.
Foksiński najmłodszy na końcu. Słucham?
Jak wjebie, to dogrywa.
Jeżeli Foksiński strzeli, mamy remis. Jeszcze i tak Iskra jest w uprzywilejowanej sytuacji. Znowu Foksiński z musem. Nie ma. Koniec. Iskra